Jest środa rano, zaraz zacznie się kontrola sanepidu. Zobaczcie, jak to teraz wygląda. Wymalowaliśmy nasz budynek. Wszystko jest ładnie wysprzątane. Jest też już daszek na owoce, które przyjadą. No i wchodzimy do lokalu. O godzinie dziewiątej będą panie z sanepidu. Jest strefa wejścia owoców, tam mamy strefę sanitarną. Jesteśmy w hali produkcyjnej. Wszystko już jest przygotowane na nasze owoce. Za chwilę wchodzimy do strefy magazynowej. Słuchajcie, wszystko jest gotowe. Lokal jest przygotowany, wysprzątany. Także mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Trzymajcie kciuki i jedziemy. Jesteśmy po wizycie sanepidu. Kontrola przeszła pozytywnie. Mam dosłać jeszcze kilka dokumentów, ale to już jest kwestia techniczna. Także słuchajcie, jutro zaczynamy zbiór owoców i wchodzimy już w produkcję. Wszystko jest na najlepszej drodze, aby nasz DiWine powstawał. Także trzymajcie kciuki, dołączajcie do klubu DiWine i zaczynamy. Wjeżdżam teraz w krainę naszej porzeczki. Zapakowanego mam busa pojemnikami i dziś robimy zbiór. Jesteśmy już na miejscu w Rybakach. Pożyczyliśmy właśnie od Krzysztofa, ja pożyczyłem od Krzysztofa busa. Zobaczcie, tu w tym busie są pojemniki. Tak to wygląda w tych pojemnikach. Już niedługo będzie umieszczona nasza porzeczka. Tam są jeszcze mausery. Wieczorem przyjedzie duży samochód, podobny do, do tego tu, który zabierze kilka ton porzeczki. Zobaczymy, ile tego będzie. Może będzie trzy, może cztery, a może nawet pięć ton. Zdecydowałem się, że biorę wszystko to, co jest. Najprawdopodobniej po drodze zajedziemy jeszcze po porzeczkę czerwoną. Także i tam weźmiemy dwie tony, a za mną pole porzeczki. Porzeczka jeszcze na krzaku, już niedługo będzie w kistenach. Później trafi do naszych zbiorników, do naszych pojemników. No i zaczynamy. My się już do zbioru. Zobaczcie, za mną jest kombajn i wózek, na którym będą kisteny. Także wszystko jest już przygotowane. Ja zaraz będę rozładowywał zbiorniki. Jesteśmy już na polu. Zaraz ta piękna, czarna porzeczka.
Jeszcze rosa na niej jest. Mm, rzeczywiście aromatyczna. Bardzo słodka. Zobaczymy, ile jej będzie. Zaczynamy zbiór porzeczki. Zobaczcie, pierwszy kisten już porzeczki jest. Mm, bardzo słodka. No i pierwszy zbiór, właśnie idziemy zważyć pierwszą część porzeczki. Kolejne kilogramy słodkiej, bardzo słodkiej porzeczki. Słuchajcie, porzeczka jest rewelacyjna. Naprawdę słońca dostała bardzo dużo. Tu z tyłu widzicie ciągnik z kombajnem. Mucimy, mamy już około trzech ton i idziemy dalej, także zobaczymy, ile dzisiaj zbierzemy tej porzeczki. Ona jest rewelacyjna. Szkoda, że nie możecie poczuć jej zapachu. Naprawdę jest rewelacyjny, jest bardzo fajny, jest bardzo taki aromatyczny. No i jest bardzo, bardzo słodka, wyjątkowo słodka. Mam nadzieję, że już niedługo poczujecie jej smak w winie DiWine. Nasze pole zostało już nasze, tak naprawdę nie nasze. Pole Arka zostało już wymucone, porzeczka już jest w kistenach. Jest jej prawie cztery tony, zobaczymy dokładnie ile. Mam jednak dla Was smutną wiadomość. Tu w tym miejscu za rok powstanie chmielnik. To jest ostatni owoc z tej porzeczki, także wyjątkowy owoc w tej pięknej okolicy dojrzewała. No i niestety będzie, będzie zmiana plantacji, plantacja będzie chmielu, dlatego że Arek zajmuje się chmielem i na to się, na tym się będzie koncentrował. Także ta porzeczka, przepiękna porzeczka, wyjątkowa porzeczka, bo po raz pierwszy widzę tak słodką porzeczkę. To jest też bardzo słodka odmiana porzeczki.
W tym roku dość późno zbierana, dwudziestego trzeciego lipca. No i zobaczymy, jaki smak będzie. Ja jestem przekonany, że ten smak będzie wyjątkowy. Jest bardzo aromatyczna, jest słodka. To daje jej dodatkowy, dodatkowy taki element. Także jedziemy już niedługo na skup, zważyć tą porzeczkę, a następnie zabieramy ją do naszej winiarni wiązownej, gdzie będziemy ją przetwarzali.